Planszowe gry historyczne na Muszyńskim Zamku. Tak, to już jedenastego listopada tego roku, w święto odzyskania niepodległości przez Polskę. Zapraszamy do Domu Pańskiego, czyli kamienicy zamkowej na Muszyńskim Zamczysku. To tutaj toczyło się życie codzienne na zamku. To tutaj załoga po ciężkim, pracowitym dniu udawała się w celu rozrywki, wypoczynku. A co robiono, żeby odpocząć? Mimo że w tamtych czasach hazard był nielegalny, na pewno grano w kości. Co więcej, na zamku w Muszynie produkowano takie kości do gry. Ale oprócz tego zapraszano gości, wędrowców, siadano z nimi, rozmawiano, dzielono się informacjami. Kiedyś, kiedy nie było gazet, telefonów, internetu, to właśnie opowieści przybyszów, wędrowców zapewniały dawkę świeżych informacji. Serdecznie zapraszamy w imieniu organizatorów Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Muszynie oraz Stowarzyszenia Sportowo-Historycznego Dragon w Muszynie na spotkanie z planszowymi grami historycznymi jedenastego listopada tego roku od godziny dziesiątej do szesnastej.